Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział: Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Usiądźmy. Ręka do góry, kto widział owieczki? Ręka do góry. Kto widział owieczki? Nie widzieliście nigdy? Dobra, to kto nie widział? A, czy wszyscy? Dobrze. Starszych nie pytamy, bo na pewno widzieli. Dobrze. Czy widzieliście te owieczki na pastwisku gdzieś? Ręka do góry. Tak? Dobrze. Dziękuję. Wiecie, dla nas w Warszawie, myślę tutaj jest trudno zobaczyć te owieczki, prawda? Przynajmniej ja nie widziałem gdzieś tutaj w okolicach. Może troszeczkę tam 70, 80 kilometrów dalej od Warszawy jest takie gospodarstwo, to jest w dawnej mojej parafii, takie gospodarstwo, gdzie są rzeczywiście owieczki, barany i tam ktoś hoduje je właśnie ze względu na wełnę. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że dzisiaj w Kościele całym jest tak zwana, szczególnie modlimy się do Pana Jezusa, dobrego pasterza. Pan Jezus kiedyś w którymś momencie w Ewangelii powiedział, że ja jestem dobrym pasterzem. Czyli może być zły pasterz, prawda? Czyli dobry pasterz to jest ten, który się troszczy o swoje owce. Ale jest ważna jeszcze jedna rzecz. Pasterz mówi do owieczek, zwraca im, że tak powiem, nawraca ich i jeżeli na przykład gdzieś wchodzą gdzieś nie tam, gdzie trzeba, to zawsze mu, że tak powiem, zagarnia je. I powiem wam jedną taką historię, którą sam też widziałem, która była właśnie i kiedy byłem kiedyś w Ziemi Świętej na pielgrzymce, właśnie tam, gdzie żył Pan Jezus. I jechaliśmy przez taką pustynię, i na tej pustyni zauważyliśmy, że po prawej i po lewej stronie byli pasterze i była grupa owiec. Tych owiec było jakieś 50, 70 mniej więcej. Z jednej strony autokaru i z drugiej. Po jednej stronie ulicy i po drugiej stronie.
No i tak się złożyło, że ci pasterze chcieli ze sobą porozmawiać. No więc wcale się nie przejmowali autokarem, tylko po prostu podeszli do siebie i myśmy się zastanawiali, jak to? Przecież te owce pomieszają się. No to która będzie wiedziała, gdzie ma iść? I wyobraźcie sobie, że rzeczywiście oni się spotkali. Można powiedzieć, że owce jakoś się tam wymieszały, ale potem skończyli swoją rozmowę, rozeszli się na jedną i na drugą stronę i okazało się, że nie było problemu dla żadnej owcy, gdzie ma iść. Wiecie, dlaczego to mówię? Bo Pan Jezus powiedział, że moje owce słuchają mojego głosu. Co się okazało? Bo Pan Jezus bo żył w tamtym rejonie i wiedział, że jak pasterz idzie, to mówi, śpiewa, rozmawia do siebie, tak po prostu mówi. I owce znają jego właśnie. I dlatego Pan Jezus powiedział, moje owce znają mój głos. Teraz pytanie, czy te owieczki, łącznie ze mną, wszyscy, czy my znamy głos naszego dobrego pasterza? Znamy czy nie? Nie znacie? A ja znam. Naprawdę nie znacie? Co Pan Jezus powiedział kiedyś na ostatniej wieczerzy? Wziął do ręki chleb i co powiedział? To jest ciało moje. No to co, nie znacie tego głosu? A no widzicie? Czyli widzicie, ważne jest, żeby słuchać i słyszeć. I wiemy doskonale z doświadczenia w rodzinie, że na przykład dzieci wiele razy słyszą, ale nie. Tak samo i w szkole. Słyszą, ale nie. Więc dlatego też dzisiaj nauka jest jedna najprostsza. Pamiętajmy o tym, że mamy nie tylko słyszeć dobrego pasterza, ale mamy go także słuchać. I powinniśmy także znać jego głos, kiedy mówi do naszego serca. I tutaj jeszcze wam podpowiem jedną rzecz. Jak będziecie chodzić systematycznie do spowiedzi świętej, to będziecie znali głos Pana Jezusa. Dlaczego? Bo Pan Jezus mówi przez sumienie, przez serce. I będziecie wiedzieli. Mało tego, wy już czasami wiecie.
Jak zrobisz coś dobrego, to słyszysz, że to było dobre, prawda? Słyszysz w sercu. Ale jak zrobisz coś złego, to słyszysz w swoim sercu, że to było złe, prawda? To jest właśnie ten głos Pana Boga. Więc starajcie się słuchać tego słowa i bardzo was proszę, przychodźcie do Pana Jezusa i by uczyć się Jego głosu. Przez całe życie człowiek się uczy. I mogę wam powiedzieć również tak, że przez całe życie uczę się Jego głosu. Bo ciągle jakby coś nowego mówi, w jakiś jeszcze piękniejszy sposób. Dlatego też starajmy się o to. Dwa słowa do waszych rodziców, bo to jest też bardzo ważna uroczystość dla was rodziców. Moi kochani, ja bardzo przepraszam tych, którzy już tu mają drugie, trzecie czy piąte dziecko, ale jestem monotematyczny w tym względzie, dlatego że wiecie doskonale, że tutaj, nawiasem mówiąc, papież Leon XIV, kiedy był na synodzie, teraz wyciągnęli jego głos, to, co powiedział w czasie synodu i powiedział jedną rzecz fantastyczną dla mnie, że w naszej religii nie chodzi o widowisko, chodzi o misterium. Te dzieci jeszcze na dzisiaj, na teraz, powiedzmy sobie, nie są w stanie tak do końca złapać to misterium. Wy jako dorośli możecie, jeśli chcecie. Nie, Pan Bóg was nie zmusi. Ale zróbcie wszystko, aby zwłaszcza przez pierwsze piątki miesiąca, czyli systematyczną spowiedź już na samym początku życia komunijnego z dzieckiem, Pana Jezusa z sercem dziecka, żeby już na początku wprowadzić to dziecko w takie przepiękne spotkanie z Panem Jezusem, ale nie w widowisko, tylko w misterium, w coś o wiele, wiele głębszego. I możemy to zrobić. Pomożemy, na pewno. Będziemy siedzieć w konfesjonale, będziemy rozdawać Pana Jezusa w Komunii Świętej, ale przyprowadźcie je. Te dzieci naprawdę na dzisiaj, na teraz, wiemy doskonale, nie mogą jeszcze nawet po naszym osiedlu tak chodzić swobodnie. Dlatego też bardzo was proszę, nawet jeżeli tobie wydaje się, że to nie jest jakieś coś dobrego, to zaufaj dobremu pasterzowi, jakim jest Jezus Chrystus. On naprawdę chce wprowadzić mnie i ciebie i każdego z nas w misterium, czyli w coś Tajemniczego, coś przepięknego, coś, czego się nie da zmierzyć, zważyć, dotknąć. Ale to będzie naprawdę coś przepięknego. I powoli, jeżeli macie taką wolę, to spróbujcie także razem z nimi. Jeżeli nie zrobiliście jeszcze 9 pierwszych piątków miesiąca w swoim życiu, to zróbcie to. To naprawdę jest wielki kapitał. W czasie rorat mówiliśmy na temat tego, jak Pan Jezus obiecał, ile obietnic Pan Jezus dał tym wszystkim, którzy będą byli blisko właśnie Jego Najświętszego Serca pierwsze piątki miesiąca. Błagam i proszę, pamiętajcie, nie żyjemy dla tego widowiska. Żyjemy dla Jezusa Chrystusa, który za nas umarł, zmartwychwstał i żyje. On żyje. I dlatego też nie róbmy nigdy li tylko widowiska, czy w swoim życiu duchowym, czy w życiu duchowym naszych dzieci. Zróbmy wszystko, żeby dotknąć tego misterium spotkania Pana Jezusa, ciała Pana Jezusa z moim ciałem, a tak naprawdę Boga z człowiekiem. Nie ma piękniejszego misterium. Naprawdę nie ma. Jeśli znacie coś innego, idźcie w tamtym kierunku. Ale ja jestem głęboko przekonany, że skoro podjęliście taką decyzję w czasie Chrztu Świętego i chcecie dalej prowadzić te dzieci właśnie w tym kierunku, zróbcie jeszcze większy wysiłek, bo Pan Bóg naprawdę nas kocha i kochać nie przestanie. I nawet jak powiecie nie, nie przestanie kochać. Będzie smutno, będzie tęsknił, ale cały czas będzie prosił i błagał nas, byśmy chcieli przyjąć Jego dar, dar miłości. Niech Matka Najświętsza, służebnica Bożej Opatrzności, będzie naszym wspomożeniem.